Cześć, już wszystko ogarnięte. Gospodarstwo wygląda lepiej. Już przynajmniej lepiej dla mnie. Kwada sobie przestawiłem trochę i wjeżdżam tutaj. Już możemy tu jechać. E, zobaczyłem ogólnie złą wiadomość. Mm, no, złą wiadomość ogólnie. Że na jakby <clears throat> na drzwiach od stodół są kłódki. No i przeciąć będziemy je musieli, a właśnie nie mamy czy, czym. Chyba żebyśmy piłą przecięli, ale piłą to możemy przeciąć całe drzwi, nawet przypadkowo. Więc no nie wiem, czy jest sens, ale możemy jakby, więc poszukać, więc musimy coś, zna- musimy coś znaleźć, bo no inaczej tam nie wejdziemy. Tutaj coś może być, bo tutaj nie ma kłódki. A, no, tutaj jest po prostu stodoła. A na górze też jest kłódka na, gó- na górze? Nie ma kłódki na górze. Więc hop. Zobaczcie, tylko belka jest na górze. Nic innego. A jakbyśmy o tak zrobili? O, zeskoczyliśmy. Tutaj jest jakieś wypukłe, a tu nie ma jakby stodołu części. Ale tutaj jest strasznie zarośnięte. Tutaj są jakieś drzwi bez kłódki. Mm. No. Teraz to możemy się dostać. Tutaj jest jakiś magazynek jakiś. Kluczem nie. Nie dostaniemy się kluczem. Ale już z diaksem. Diaksem się dostaniemy na easy. Bierzemy diaksa. Wyniosę go tutaj. Hop. Diaksa weźmie. Wzięliśmy. Zamykamy drzwi. Oj, oj. Tutaj jest zarośnięte strasznie. Teraz musimy przeciąć jakby wszędzie. I tu jest jakiś ten. A do domu. Do domu nie zaglądałem. Kury będziemy mogli mieć, bo jest ten. Tylko tutaj zostawiłem jakby co, widzowie. Dwa, dwie, mm, dwa drzewa, bo nie miałem gdzie położyć, bo tam już nie chciałem wrzucać, bo tam coś jakby, no już nie chciałem wrzucać, bo zbyt, tam nie ma gdzie widać, no i jakby ten, no nie chciałem po prostu już. O! To nawet światło jest. O, dobra. Jest. Kurnik, jak, kurnik jak kurnik po prostu. Kurnik, kurnik, no.
Tu otworzyliśmy kurnik już. Tutaj, dobra, gdzie by pierwsze wejść? Dobra, ten. Bo tutaj niby widzieliśmy, ale nie widzieliśmy tej... Mamy dwa rozsiewacze. Yy, opryskiwacz. Jakiś dobelek, coś, jakiś ten, niebieskie coś. I beczkę mamy. No, coś tam jest. Ciekawe, czy będziemy mieli pół gdzieś, bo przyda się, bo byśmy mogli zaorać te, ten, jakby korzenie po tych. A, by się przydał. Dobra, nie, na koniec tam otworzymy te trzy. Bo te, w tych trzech pewnie się zdziwię, bo pewnie w nich będzie nie wiadomo co. Jakieś. Więc no. Nie wiem po kim to jest, ale to na pewno to było, to jest, to są maszyny z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc dwa lata temu serio nie było używane. Ktoś kupił nowe po prostu maszyny. Tutaj mamy jakieś worki. Zobaczę, z czym to jest. To jest pszenica. Worki z pszenicą. No i mamy tutaj belki, dwie, więc mamy sanki. O, już wiem, co będę robił w zimę, jak się z sąsiadami zapoznam. Yy, dobra. Bierzemy. Ogólnie pójdziemy do domu potem, bo chcę zobaczyć, jak wygląda dom po dwóch latach nieużytku. O, otworzone. Na razie, albo dobra, nie będę patrzył. Tutaj otworzę też. Otworzone. Siup, też otworzone. Dobra. Położę, dobra, na razie tutaj. Musimy sobie pieska przewieźć z nasz, z mojego bloku. Tam mieszkałem w blokach przez chwilę. No, to ja widzę, że to ktoś, to już dobry gospodarz. Krosik. Krosa mamy. Mm, Ursus jakiś. To jest czterdzieści pięć czternaście. One mają po sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. O, o tym właśnie mówiłem. Czteroskibówka, fajny pług. Yy, Isaria to jest chyba, tak, Isaria. I ten, jak on był? I siewnik do kukurydzy chyba to jest. Tak mi się zdaje. Mi się zdaje. Zobaczmy, czy jest dom otwarty. Dom otwarty jest. Więc no. Otwarty, otwieramy. Oj, oj, oj. Nie no, dobrze wygląda to. Jest taki stary styl. Może ktoś tu, może jakiś był tu kiedyś P G R? Nie no, P G R były wys-, wielkie. P G R, na P G R-ze nie, może mieli takie Ursusy, ale jak mieli, to by mieli takich pięć. Na P G R-ze było tyle masz, tyle jest maszyn, że to bardzo tam, no. Więc wo-, zdziwiłbym się trochę, jakby mi, jakby okazało się, że ten, że ogólnie, yy, że tutaj był P G R.
Najpierw pierwsze, co byśmy zrobili chyba, to byśmy pojechali i rozejrzeli się po okolicy, bo ogólnie niedługo z konta sobie pojadę wypłacić hajs, no i jakby pojedziemy pola obej- oglądać będziemy pola. O, a, zapomniałem, zapomniałbym, czy ten jakby cross będzie jeździł. Odpalił. Odpalił. Jako jedyny stąd odpalił chyba. A nie, jeszcze Ursusa nie sprawdzaliśmy. Dobra, wstawimy go, bo nie chcę, żeby tutaj stał. Fajny niebieski krosik. On by za dwadzieścia tysięcy kosztować mógł. Bo to jest jakiś, to jest nowy, to jest Yamaha. O! Odpalił. Bez problemu. Bezproblemowo. Tylko skrzynia trochę łupia. Ale to mało. Mało. Ważne. Skrzynię można wymienić po niedużych pieniądzach. Więc wiecie. Mm, no skrzynię mogę wymienić tutaj w tym najwyżej. Jak, jak nie będzie już, jak się zatrze, no to będzie po prostu skrzynię się wymieni i będzie. Dobra, yy, weźmiemy chyba quada. Albo nie, crossa bierzemy. Crossem nie jeździłem, a quad to jest jeszcze. Musimy sobie auto kupić. Też jak tam zostanie pieniędzy z pól ogólnie, to wtedy auto to w pierwszej kolejności, bo ogólnie crossem i quadem nie mogę się ciągle przemieszczać. Bo jakby ogólnie ten... Niezbyt to jest dobrze jeździć ciągle quadem albo crossem. Widzicie, on ma jakiś układ kierowniczy trochę chyba zepsuty. Nie wiem dlaczego, ale ktoś sobie chyba z tym akurat robił już żarty, bo w każdej maszynie mamy na rejestrację z napisem jest moc, więc nie wiem, czy to jest ogólnie dopuszczalne, żeby mieć takie customowe blachy, ale dla nas jest to dopuszczone. Jesteśmy yy, osobą, yy, która jakby ma to wszystko gdzieś, więc no. Mm. Możemy sobie jeździć, jak będziemy chcieli. Więc mało mnie to interesuje, czy to jest dopuszczalne, czy nie. Yy, ja sobie po prostu będę jeździł. Dobra, nikt nie jedzie coś tam, ale zdąży. Tu jest układ kierowniczy zepsuty, bo ja ledwo co skręcam. Tu trzeba na zakrętach się wysiadać i go jakby przestawiać, bo <coughs> przyszedł widzowie, widzowie. Lecz no trochę tutaj no Yy, Lubelska Dolina, nie wiem, czy ktoś to pamięta, ale powiem wam tak. F S dziewiętnaście. Tyle, taka podpowiedź. No, ja wiem, o co chodzi. Może ktoś z was wie, o co chodzi z Lubelską Doliną. Farm dziewiętnaście. Taka podpowiedź. Możecie sobie wyszukać, albo możecie wiedzieć. Ja wiem, że któryś widz na pewno wie. Bez wyszukiwania. No i jeżdżę tu po okolicy, tak ogólnie. Dobra, już przejdźmy do tematu. No, tutaj jest jakiś P G R, na którym da się sprzedawać, bo widać, że to jest P G R, bo to ma taki styl jakby P G R-u. Mm, stacja. Sklep jakiś tam jest dalej. Tak, sklep New Hollanda, no. Mhm. New Hollanda sklep. Yy, pff, możemy pojechać dalej. W sumie pojedziemy dalej. Tu też jest jakiś skup. Nie wiem jaki, ale skup. Dobra. Jakiś skup. No, yy, wol-, mogłem wziąć kłada, bo jakby tym jeździć to niezbyt mi się podoba, bo sami widzicie, co się dzieje, jak ja nawet skręcić nie mogę. Tutaj jest coś zepsute w tym. Sarny. No, widzicie? Niby to powinno więcej jechać, a my jedziemy pięć dych niecałe. O, czekajcie. No, jak będziemy tyle jechać, to ja to sprzedaję, bo to nie ma sensu tyle jeździć tym. Ten cross powinien latać jak chce. A do takiego crossa, bo to jest dobry cross. Jakby co, to skręca na zakrętach, jak będziemy, jak będziemy sprzedawać go. Skręca, skręca. Skręca. No, skręca. Skręca na zakrętach, jak go ktoś, jak go ktoś podniesie. No. Mm. Biegi gubi. Trochę. O! Patrzcie, miodu mu daje.
To jest prawdziwa Yamaha, która wytrzymuje do stu motogodzin, a potem to już się nie opłaca, bo trzeba wkładać pieniądze. Belajk. Pomysł. Jeździć Yamahą. Ona jest nowiutka, bo ona ma jedną motogodzinę. I ja ją właśnie przejeździłem chyba. Dobra, pojedźmy tędy, bo tutaj jest chyba jakieś centrum kolonii. Kiedyś było. Mogę wam pokazać, gdzie ja kiedyś mieszkałem, bo tutaj kiedyś wujek mój mieszkał i ja jakby z nim mieszkałem, więc mogę wam, zaraz niedługo wam pokażę. Tutaj pamiętam, że był targ i nawet widać, że jest dalej targ. Mm. Tutaj jest budowa, która nie jest skończona od pięciu lat, tylko siedzą i patrzą chłopa, chłopy. Tam sklep jest dalej, pamiętam to nawet. Nie wiem, czy dalej jest, ale kiedyś był i chyba teraz też jest. Ta, jest. No, jest sklep. Dobra. Teraz wjedziemy sobie pod sklep. Siup, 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 siup i siup. Dobra, teraz jedziemy na full, na, do przodu. Widzicie? Jak teraz mu z trójki, jak mu z jedynki ruszyłem teraz, to teraz sto, stówkę lecimy, a nie jakieś czterdzieści osiem. Niby Yamaha trzysta pięćdziesiąt leci. O Jezu. Oj, oj, oj. Jedyneczka, dwuja. Gaz do dychy. Gaz od... Mm. To wie, ten wie. Jedyneczka, dwuja. Gaz do dychy. Od... Tutaj, tutaj to jest mój dom. Kiedyś. Kiedyś też tu byłem. A tutaj jest jakiś tartak zapewne. Znaczy wejdę w zakręt, wejdę. Wejdę, wyjdę. Mm-hmm. Dobra, jedziemy już. Nic nie będę tam. Już się chyba przejechałem, bo no nic tutaj już nie ma ciekawego. Siup. Dobra, jedyna. Patrzcie teraz, V-Maxa wam mogę pokazać. Czekajcie, bo to czwóra.
Wcześniej lecieliśmy stówkę, ale dużo to pali ogólnie. Ten motor dużo pali, bo jak ogólnie jeździliśmy niedużo, no jen, dwie motogodziny teraz mamy, no to ogólnie spaliliśmy jedną czwartą baku, więc no, to pali jak bydle. Dobra, no jeszcze pojedziemy tam kawałek. Tutaj wójt mieszka, wójt wsi, gminy w sumie, bo to jest gmina, bo to jest, jeszcze się wlicza, Kolonia się wlicza, Lubelska Dolina się wlicza, yy, i tam jeszcze parę wsi się wlicza, więc no. Dobra, teraz weźmiemy siup i siup. Wskoczyliśmy. I patrzcie teraz, tutaj zaraz, ogólnie nie pytaj, nie wiem dlaczego tutaj nie ma aut na razie. Znaczy jakieś tam są na pewno, ale no dobrze, że tutaj policji nie ma, bo latamy z blacha, z rejestracją taką, że no jakby policja tutaj była, to już by było po nas tak ogólnie, no więc a lepiej dla nas. Yy, dobra, jedziemy. Teraz tak ogólnie chcę jedną rzecz zrobić. Czy dałbym radę? Mm, no teraz w sumie zrobię taką jedną rzecz, bo tutaj kiedyś było takie jakby zagłębienie, tylko muszę teraz wziąć kłada, bo tam crossem to nie wiem, czy wjedziemy. Kładem na pewno tam wjedziemy, bo ja tam sam kładem leciałem, ale yy, crossem to nie wiem, bo prr, to jest tam trudniejszy teren jest. A wiem, że kład sobie na pewno poradzi, a cross to wątpię, że da radę. Musimy sobie zrobić kłódkę do bramy, bo ogólnie jak, yy, no, jak w nocy to będziemy musieli zamykać bramę, więc no, przyda się kłódka na bramkę. Patrzcie teraz. Dobra. Musimy teraz szybko lecieć, bo już się powoli ciemno robi, a jak się ciemno zrobi, no to no, już będzie słabo, bo już jest szesnasta siedem. A wy to będziecie widzieć koło pewnie czternastej w wtorek po świętach. Mm, więc no.
Mm, bo mamy, mamy, tyle wam powiem, mam dużo odcinków, które wstawię w jeden dzień, bo to jakby będzie tak, że bo to było po świętach, miałem w święta wam wstawić dużo odcinków, ale w święta byłem. Miałem dużo roboty, więc po świętach wlatuję z pełną parą teraz. Pewnie jak, jak już jesteście, jak jest po świętach we wtorek, to już pewnie jeden odcinek albo dwa wrzuciłem. I to chyba albo będzie trzeci, albo będzie drugi, albo już będzie trzeci. Nie wiem, jak wy to widzicie. No, ale w sumie po co będę mówił? Dajemy radę. Tutaj jest taki, w lesie jest takie zagłębienie. Kiedyś było. I siup teraz. Nie jedziemy żadną drogą, tylko od razu lecimy. Lecimy, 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 lecimy. O. No i. Dobrze, lecimy. Tutaj. <clears throat> Tak, to jest to drzewo, to jest to drzewo. To. Nie, to nie jest to. Tak, to, to jest to, to jest to, to jest to. Dobra. Po. Dobrze, zestaw do wspinaczki po drzewach. Opa. Opa. Patrzcie. Zawiesimy sobie tam pachołek taki i patrzcie. Lecimy aż do pachołka. Oj. Ała. Spadliśmy. Mm. Ledwo co. Dobrze, że spadamy tak nie na ten. O. Dobra. Na gałęź będziemy spadać ciągle. I teraz wrócimy jak najwyżej potrafimy. O! Tak, to jest tu, to jest tu, to jest tu. Tak, to, tam był safe mój. Bo ja kiedyś tutaj zbierałem moje pieniądze. Op. I jakby na tym drzewie schowałem safe. O, tutaj mam safe. Wezmę sobie ten safe, bo nie wiem, ile tam jest. Przez całe dzieciństwo tam zbierałem, więc no.
Więc może tam być nawet z pięćdziesiąt tysięcy. A nam nawet się przyda, jak będziemy mieli... Nam to się teraz przyda nawet złotówka. <clears throat> A ogólnie każda łapka to jest dla mnie pięć zeta i dostajemy do serii pięć złotych. Więc łapkujcie, bo dostaniemy wtedy pięć złotych do serii i będziemy mieli więcej pieniędzy na zakupy. Będziemy mogli kupić więcej maszyn i będziemy mogli się rozwijać po prostu. Więc łapka w górę i będzie lepiej seria szła. szła. Aj, aj, aj. Musimy teraz pojechać. Dobra. Dobra, teraz wam pokażę kamerę drona z całej naszej okolicy, którą będzie widział dron. Patrzcie. To jest cała okolica nasza. Calutka. Tam dalej jedzie się na yy, tą, na Lubelską Dolinę. Tam dalej jedzie się na no, na Fajsławice, więc tam dalej. No i tam jeszcze parę wsi. To jest kamera drona, więc co jakiś czas wam będę pokazywał taką kamerę drona, żebyście widzieli, gdzie jesteśmy i co robimy. Tutaj jesteśmy na razie z tej, tą strzałeczką, więc no. Teraz idziemy sobie na gospodarkę i tam powiem wam coś, co odkryłem. Jak wam mówiłem, że postaram się odkryć, od kogo mam ten testament i od kogo dostałem ten spadek. To udało mi się odkryć to. Więc powiem wam to na gospodarstwie. I pewnie się zdziwicie. Lecz nie wiem, czy pamiętacie takich dwóch braci, którzy mieszkali kiedyś w lesie. I oni właśnie tam mieszkają dalej. Pamiętacie coś? Mieli, prowadzili serię Spadek po dziadku.
I właśnie ten ich dziadek, tego, ten dziadek miał takiego wujka. I tego, i ten wujek to jest właśnie wujek tego dziadka, yy, co przepisał tym chłopakom, tym dwóm chłopakom, co przypisał im tamtą działkę. Wiecie, którą pewnie oglądaliście. No i on im przepisał to właśnie. I ten, i wujek tego dziadka przepisał mi to. I właśnie nie wiem skąd, ale na kartce, którą znalazłem w, w domu, pisało, żebyśmy szli tak do końca i że znajdziemy jakieś drzewo, i że znajdziemy jakieś drzewo małe, jakąś sosnę. O! Leżącą i że mamy odkroić, jakby odciąć kawał, y, tak cztery metry kawałek tej sosny. I do, aż do zaczęcia gałęzi mamy odciąć. I on powiedział, i tam było pisane, żeby ją poćwiartkować i że ma coś tam być. Więc powiem wam, więc zobaczymy to w kolejnym odcinku już, bo teraz jakby nie mam jak tego poćwiartować, bo jakby piłą nie mogę poćwiartować tego, tylko muszę, potrzebuję sikiery, a sikiery tutaj nie mamy, więc no. Na razie sobie zostawimy to tutaj. Nie wiem, co tam jest. A, krosa musimy wstawić tutaj pod, pod dach. Dobra, teraz co my będziemy robić? Pojedziemy. Znaczy nie, w sumie nie pojedziemy. Zostaniemy tutaj na razie na gospie, na gospie. I poczekamy. I musimy wyłowić, w sumie nie będziemy czekać do wieczora, żeby wyłowić to. Tylko ogólnie muszę to jakoś wyciągnąć. Mam trochę siły, bo to jest cienkie drzewo. I on na mnie nie jest jakieś straszne. Więc no, nie jest strasznie ciężkie, ale czuję. Muszę wywalić to gdzieś tutaj. Opa. W następnym odcinku. Albo nie, nie w następnym. Nie wiem, kiedy sąsiada zobaczę. Ale jak zobaczę od razu sąsiada, to wam od razu powiem. To ogólnie zrobimy z tego odcinek, jak zobaczę sąsiada. Nie wiem, kiedy to będzie. Nie wiem. Bo na razie go nie widzę nawet, bo tylko widzę, że wszędzie jest zgaszone światło u niego i nie wiem, czy on w ogóle jest tutaj. Albo czy w ogóle kogoś to jest gospodarstwo kogoś, czy to ogólnie jest jakby opuszczone. Piszcie, co myślicie, czy to jest opuszczone, czy ktoś tam mieszka. Dobra, teraz musimy jakby Nie wiem, czy mamy coś. Mamy. Chyba. Albo i nie mamy. Nie mamy. Myślałem, że mają jakąś kosę. Albo coś. Bo byśmy tam, co tutaj są duże takie krzaki. Dobra, zrobimy teraz cięcie trochę. Jesteśmy, jesteśmy. Słyszeliście te głosy, bo ja jakby słyszałem coś tutaj z tych krzaczków. I może byśmy tutaj wszystko jakby odkosili i zobaczyli, czy tego tutaj czegoś nie ma. Bo słyszę jakby głosy stąd jakby. Więc no. Słyszę głosy i nie wiem, co tu się dzieje. Bo słyszałem jakiś głos. Nie wiem jaki. Więc no. Słyszałem coś. I jakby nie wiem, co to. <clears throat> Muszę to zlokalizować. Czy tu nie ma jakiejś podziemnej kurde bazy? Albo czy tu nie ma jakichś chłopów, co są pod ziemią i coś gadają i ja ich słyszę. Albo coś, te, co, albo coś w ten deseń. Opa! Dobra, musimy, muszę teraz coś zobaczyć i to jest bardzo ważne. Widzicie ten, ten... Nie wiem, jakby, nie mam lornetki. Tamtą czarną stodołę. Tam kiedyś stał taki ciągnik duży. I nikt nim nie jeździł. On był w bardzo dobrym stanie. Co wy na to, żeby w kolei, żeby ukraść go? Kiedyś. Piszcie w komentarzach. No i to z tego odcinka byłoby na tyle. Yo!